Chociaż w myśl powszechnie przyjętego stanowiska Adolf Hitler wraz ze swoją żoną Ewą Braun popełnił samobójstwo pod koniec drugiej wojny światowej, ostatnie badania rzekomo należącej do dyktatora czaszki wykazały, że w rzeczywistości należała ona do kobiety. Czy zatem może to oznaczać, że Hitler jednak przeżył? Jest kilka teorii na temat miejsc, w których mógł się ukryć. Niektórzy twierdzą, że zbiegł do Argentyny wraz z nazistowskimi oficerami odpowiedzialnymi za Holokaust, zabierając ze sobą zrabowane przez nazistów złoto. Według tej teorii Hitler zdołał się przedostać na U-bota, który przepłynął Atlantyk i po kryjomu dostarczył Führera do celu, po czym jego załoga oddała się do dyspozycji argentyńskich władz. Inni zgadzają się co do tego, że Hitler uciekł na pokładzie łodzi podwodnej, jednak sądzą, że udał się w nieco chłodniejsze miejsce. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku tajna niemiecka ekspedycja wyruszyła na Antarktydę z zamiarem zbudowania tam bazy. Zdaniem niektórych U-bot odstawił tam Hitlera, gdy była już ona gotowa w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, choć niewykluczone, że operację tę przeprowadzono jeszcze przed końcem wojny przy udziale sobowtórów Hitlera, występujących zamiast niego w Niemczech w celu uniknięcia podejrzeń. I dopiero potem on sam popłynął do Argentyny poddać się tamtejszym władzom. Mówiło się później o prowadzonych w tym regionie manewrach żołnierzy brytyjskich jednostki specjalnej S A S, a w kolejnych latach, aż do początku lat pięćdziesiątych, Antarktyda miała być kilka razy potajemnie zbombardowana przez amerykańskie wojska przy użyciu broni atomowej. Niektórzy wierzą, że brytyjskie i amerykańskie siły zbrojne próbowały zabić Hitlera i zniszczyć jego tajną bazę, choć nikt nie wie, czy im się to udało. Trzecia teoria mówi o ucieczce Hitlera na Księżyc. Naziści już kilka lat przed zakończeniem wojny skonstruowali skomplikowane i wymyślne rodzaje broni, w tym także rakiety. Niektórzy uważają, że jedna z takich rakiet wyniosła Führera w przestrzeń kosmiczną, by mógł zamieszkać w istniejącej na Księżycu tajnej kolonii.
Kolonia ta, która miała liczyć nawet czterdzieści tysięcy osób, była tajemnicą ściśle chronioną przed resztą świata i bezpiecznym miejscem do życia dla światowej elity. W myśl tej teorii na Księżycu jest powietrze, którym można oddychać, więc Hitler bez problemu mógł tam wieść wygodne i bezpieczne życie. Być może nigdy się nie dowiemy, co stało się z Hitlerem w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, ale jedno jest pewne. Nawet jeśli rzeczywiście przeżył wojnę, można przypuszczać, że i tak już nie żyje. W dwa tysiące dziewiętnastym roku świętowałby swoje sto trzydzieste urodziny. A co wy o tym wszystkim myślicie? Czy rzeczywiście są to tylko teorie spiskowe? Czy mogą mieć coś wspólnego z prawdziwymi wydarzeniami? Dajcie znać w komentarzach. Do usłyszenia.